Hej, cześć, siemanko, Dagon z tej strony, witam was w kolejnym poradniku na kanale. Dzisiaj na tapetę wchodzi Litematica ze schematikiem. Zasadniczo jest to samo, <clears throat> jedno i to samo, tylko że jedna wersja jest na Forge'a, druga na Fabrika. Tak więc zapraszam do materiału. A dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie, przygotowałem już zresztą, jak widzicie, dwa domki, jakby, które Wam pokażę, jak zrobić, jak je wczytać, jak je zbudować, jeśli macie na swoim serwerze możliwość bycia operatorem bądź administratorem, macie Creative'a i możecie to sobie zrobić. Pokażę Wam też mniej więcej ustawienia klawiszologii. Też nie będę się zagłębiał we wszystko, bo przyznam szczerze, nie wszystko sprawdziłem, nie wszystko przetestowałem, nie wszystko sprawdziłem, ale to, co mi się udało samemu jakby dowiedzieć się na temat tej modyfikacji, na temat użycia tego, jest wbrew pozorom bardzo proste i tak naprawdę możecie też budować takie rzeczy na survivalu. W momencie, w którym macie zebrane wszystkie materiały, macie je na przykład w ekwipunku, bądź w skrzynce przygotowane, żeby dobrać sobie do ekwipunku i je zbudować. Wiem też, że jest możliwość budowania schematu budynku, tak jak tutaj możecie zobaczyć, jest taki duży cały schemat, ale mamy możliwość budowania go po jakby partiach, czyli na przykład zaczynamy najpierw od ziemi, potem robimy tutaj kolejną partię, parter, potem piętro, kolejne i tak cały dom, a możemy to jednocześnie zrobić w pełni, budując całe z Creative'a, bądź jeżeli mamy wszystkie rzeczywiście potrzebne bloki. Tymczasem przejdźmy sobie do klawiszologii. Podstawowym klawiszem tej modyfikacji jest klawisz M, który otwiera nam całe menu. W tym momencie mamy Litematikę, przepraszam, wgraną i jest to, jeśli mnie pamięć nie myli, wersja dla Forge'a. Forge'a, ponieważ tutaj korzystam aktualnie sam z wersji Forge'a ze swojej paczki modyfikacji, na której gram, z której też taki mały spoiler, pojawią się niedługo pierwsze materiały na kanale, ale niestety czas mnie tak goni, że nie jestem w stanie wyrobić się ze wszystkim. Ten materiał też miał pojawić się dosłownie 2 tygodnie temu, jeśli mnie pamięć nie myli, a pojawia się tak naprawdę dzisiaj mamy czwartek, on się pojawi dopiero jutro, w piątek bądź w sobotę, czyli tak mniej więcej 15, 16, jak będziecie to oglądać. Jednocześnie też zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza w opisie, bo to motywuje mnie do tego, żeby dalej tworzyć te filmy, rozwijać te modyfikacje. Jak też dziękuję za podesłanie mi tej modyfikacji, bo ją poprosił mnie w sumie, żebym też sprawdził pod ostatnim materiałem z RLCrafta jeden z moich widzów, którego serdecznie pozdrawiam i muszę sobie tylko przypomnieć jego nick. Klapek. Klapek, pozdrawiam Cię, dziękuję za zwrócenie mi uwagi na tą modyfikację, bo przyznam szczerze, wiedziałem o jej istnieniu, nigdy się w nią nie zagłębiałem. I przechodząc już do meritum, pod klawiszem M otwiera nam się całe menu. To działa i zarówno na schematice, jak i na litematice. I w tym momencie mamy tak, różne tutaj sekcje, różne edytory, mamy tool mode'a, naszym toolem jest, żeby Wam od razu nie skłamać, też pokażę, patyk.
Jak widzicie, w lewym dolnym rogu pojawia nam się już cały jakby <clears throat> interfejs z tego patyka. Jaki region, jakie orientacje, czy auto, czy simple mode, unnamed, to jest nazwa akurat naszego projektu. Ale wróćmy do naszego ustawienia pod klawiszem M. Możemy sobie zmieniać tool mode'a, możemy go też zmieniać za pomocą Ctrl kółko myszy góra dół. I w tym przypadku, powiem szczerze, najbardziej interesującym tool mode'em będzie Area Selector, Selection, przepraszam, do którego też przejdziemy, bo można to również robić ręcznie poprzez Area Editor. I tu z drugiej strony zaczyna nam się trochę więcej zabawy, <clears throat> bo możemy sobie nazwać nasz zaznaczony obszar. Możemy też nazwać subregion i tutaj mamy koordynaty, które chcemy sobie zaznaczyć. Możemy dać to move player 1, 2 albo save schematic. Save schematic służy już do zapisania sobie tego schematu, co też później Wam pokażę na przykładzie jednego z budynków, który mam zapisane z serwera, bądź tej fajnej wioski, która się tam znajduje. Wioska jest z modyfikacji generalnie. I tak, przechodząc do meritum, <laughs> trzeci chyba raz, zaczniemy sobie od configuration menu. Tutaj przyznam szczerze, że jest masa opcji. Jest area selection per world, mamy to włączone jako true. Nie zagłębiałem się w te ustawienia. Nie będę ukrywał, skupiłem się głównie na hotkeyach. Mamy też info overlays, to już pozostawiam dla Was do zapoznania się z tym, sprawdzenia. Jeżeli znajdziecie z tego coś fajnego, to możecie mi to wysłać w komentarzu. Ja sobie wtedy to sprawdzę i też będę wiedział, z czym to się je. Najważniejszą rzeczą z hotkey dla nas na chwilę obecną, przynajmniej też dla mnie, ale ja też z drugiej strony wolę manualnie większość robić niż używać hotkey, jest komenda w sumie hotkey dla execution operation, execute operation, przepraszam. Ona jest domyślnie ustawiona na none. Ją możemy sobie ustawić, przyciskając klawisz M i dodatkowo wciskając klawisz O. Nie musimy go trzymać, w sensie tego, znaczy O to jest na przykład w tym momencie z mojej strony, bo możemy dać sobie różny, na przykład M i nie wiem, przykładowo I. I w tym momencie, jak sobie klikniemy gdzieś lewym przyciskiem myszy, będziemy mogli skorzystać, wykorzystując M plus I, wykonać operację tego, żeby nam zbudowało ten świat, ale najlepiej jest dać taki klawisz, który nie będzie Wam się podświetlał na pomarańczowo, jak w moim przypadku, ponieważ mam to też zbindowane pod inną rzecz, inną klawiszologię z modyfikacji. I w tym momencie przejdźmy sobie do tego, że przytrzymujemy M, wciskamy O, zadziałało, przepraszam. Przytrzymujemy M, wciskamy O, puszczamy, klikamy sobie gdzieś lewym przyciskiem myszy, mamy zapisaną execute operation, możemy sobie z tego wyjść, klikając Escape, wchodzimy sobie jeszcze raz w Litematicę i przechodzimy sobie do tak naprawdę najważniejszej zakładki tego wszystkiego. Schemat Manager. Tu mamy pokazane schematy, które mamy wgrane. Tu możemy sobie utworzyć też nową jakby directory naszych modów, naszych schematów.
czyli ścieżkę do naszych schematów, które się będą zapisywać i do której będziemy musieli je wgrać. Jak możecie zobaczyć, domek 23 mam zapisany z naszego serwera. Dragon NP, Starter House i Timberland pobrałem z internetu. Link do możliwości pobrania będziecie mieli w opisie. <clears throat> Jest masa tych schematów tworzona przez społeczność. A takie najważniejsze z najważniejszych rzeczy to mamy Load Schematics, Loaded Schematics i Schematic Placement. Load Schematic, możemy sobie wybrać, który schemat chcemy załadować. Loaded Schematic to są schematy, które już mamy załadowane i jakby postawione na świecie i możemy sobie create, dając Create Placement, po prostu nam go wytworzy ponownie. I Schematic Placement to już są te, które tu mamy postawione. Jak sobie klikniemy Placement, na przykład o, zmienimy z on na off, placement tam znika, nie ma go, nie widzimy go, możemy dać on i wtedy on się pojawia. Configurate pozwala nam zmienić rotację, odbicie lustrzane, bądź move to player, czyli na naszą aktualną pozycję, gdzie jesteśmy ustawieni, to po prostu do nas przyjdzie, wróci, pojawi się na naszej stronie. Tak samo tu możemy dać placement on, off, ignore entities, czyli ignoruje nam moby, potworki, tak tego typu rzeczy. Locked, no to blokujemy to, to już się wtedy nie ruszy, jakbyśmy inaczej chcieli. Bądź enclosing box rendering, wtedy nie renderuje boxów, chyba jak się nie mylę, coś takiego, no nie wiem, nie rozgryzłem tego do końca, nie chcę was też wprowadzić w błąd. Mamy też material list i pokazuje nam od razu całą listę materiałów, którą będziemy potrzebować. Na przykład terakoty będziemy potrzebować 1, beczek będziemy potrzebować 18, dirtu 9060, ale tylko dlatego, że nie, jakby zapomniałem sobie o tym, żeby ten schemat umieścić w ziemi, żeby jedynie górne budynki były na zewnątrz, za co przepraszam, ale jeżeli korzystacie z Creative'a, no to tak naprawdę nie będzie to dla Was żadnym problemem. Możemy sobie dać clear ignored, clear cache, bądź write to file, wtedy zapisuje nam wszystkie te potrzebne bloki do pliku, który nam się tworzy na dysku. Wróćmy sobie teraz jeszcze do menu. I co, z takich ważniejszych rzeczy to wszystko. Pozwolę sobie teraz przejść do tej wioski, zanim będziemy przechodzić do wykonywania tych komend, żeby pokazać Wam przede wszystkim, o, coś mi się tu w ogóle pokazało, żeby pokazać Wam przede wszystkim też działanie tego patyka. Lewym przyciskiem myszy, a, czyli tam miałem zaznaczony inny sektor, przepraszam. Prawym przyciskiem myszy, jak sobie klikniemy, ustawiamy pozycję drugą, lewym ustawiamy pozycję pierwszą, więc załóżmy, że tutaj dam pozycję pierwszą, przelecę sobie na drugi koniec tej wioski, przykładowo tu i tu kliknę prawym i wtedy zaznacza nam sektor, tylko że zaznacza nam te, o Jezu, pierwsze bloki, które mamy i w tym momencie pomocą może nam przyjść o ustawienie Area Editor i tutaj ustawiamy sobie w pierwszej kolejności X, czyli naszą szerokość, bądź lewym przyciskiem myszy dodajemy, prawym odejmujemy, Y, czyli naszą wysokość, lewym przyciskiem myszy dodajemy, prawym odejmujemy i Z, czyli naszą jakby szerokość, wielkość tego i na chwilę obecną ustawiamy dla pozycji drugiej, żeby pokazać Wam, że zapisze nam całą wioskę w schemat. I teraz możemy dodać sobie również od razu lewym przyciskiem myszy pozycję pierwszą. Tego co widzę, też możemy dodać sobie kontrolem bądź shiftem. Shiftem dodajemy o 10, kontrolem dodajemy o 100, a altem dodajemy o 5. I tak samo działa to w drugą stronę. I w tym momencie możemy sobie nazwać ten schemat jako na przykład wioska albo wiosk. <laughs> Jak ja to zrobiłem, dajemy sobie set, subregion nam się również nazywa. Zapisujemy schematic, save schematic. Schemat został zapisany. I żeby to odznaczyć, to po prostu, jeśli się nie mylę, to możemy albo nie musimy, nie pamiętam. Możemy sobie zaznaczyć już inny sektor wtedy i to nam po prostu zadziała jak należy. A żeby tak w pełni to odznaczyć, to przyznam szczerze, no to po prostu dajemy na normal na przykład i znika całkiem. I tyle. Możemy sobie wrócić na simple i tak też zostawić. Nie pamiętam do końca, jak to się po prostu usuwało, wybaczcie. A możemy sobie od razu odznaczyć obydwa cornery. Też nam zmienia jakiś status. I co? Analyze area, no to nam robi bloki. Jak to sobie zamkniemy, to po prostu nam to jakby znika. I teraz pokażę Wam, jak to również wczytać, tylko pozwólcie, że zrobimy sobie dzień. Time set day, bo po nocy jakoś tak też dziwnie mi się to pokazuje. Odlećmy sobie na jakieś parę kratek, tak żeby nie wstawić jakby schematu w schemat. Czyli na przykład tutaj ucięliśmy sobie wioskę o 1 tak naprawdę z ziemi dodatkowo. Wchodzimy sobie w load schemat, load schematic, schemat nam się wczytał, jest postawiony, jeśli mnie nie myli. Dajmy sobie do gracza i zrobiliśmy sobie za duży corner terenu, żeby nam to postawiło jak należy, ale jak widzicie stoi, schemat się stworzył, schemat jest, on istnieje. Prawda, zrobiłem trochę za dużą przestrzeń na ten schemat, <laughs> więc to tak dziwnie teraz po prostu będzie wyglądać. I przejdę teraz do omówienia bloków. Te bloki, które nam się tutaj świecą na pomarańczowo bądź czerwono, to są po prostu bloki, które możecie sobie sami podmienić. Natomiast fioletowe to są bloki, które tutaj się nie zamienią, albo nie ma ich w ogóle jakby uwzględnionych. Mogę się mylić teraz, więc wybaczcie. Tak jak widzicie, tutaj na przykład nie ma żadnych budynków, tu się pokazały, bo na końcu tej wioski jednak były budynki, więc to może jakoś tam ze sobą nie współgrać, ale działać będzie. A przechodząc do tej drogi, to tak jak tutaj możecie zobaczyć, mamy drogę wyłożoną cobblestone'em, drogę jakby z dirta, tylko że wykopaną łopatką i dlatego to nam tak działa. W tym momencie, jak sobie weźmiemy Paste Schematic in World, nie, przepraszam, Grid Paste Schematic in World, przytrzymamy sobie M plus O, włączyło mi shader.
czyli <laughs> nie ten grid, Paste schematic in world, przytrzymamy M i wciśniemy O, buduje nam automatycznie z Creative'a całą wioskę. Cała wioseczka została zbudowana. Tak samo zadziała to z tamtymi schematami i w momencie, jak sobie wejdziemy jeszcze raz w schematic, klikniemy sobie remove, to nam znika, a wioska została zbudowana, ona jest, istnieje, możemy ją zniszczyć, jak będziemy chcieli, możemy z niej korzystać, jak będziemy chcieli, możemy robić wszystko. I tak samo działa to, życia mógłbym przestać spadać. I tak samo działa to w przypadku budynków, które mamy przygotowane w schemacie. Możemy to również ręcznie budować, jeżeli ktoś chce spróbować bądź nauczyć się samemu budowania. Ok, jestem ponownie. <clears throat> Wybaczcie, niestety musiałem usunąć poprzednie, które tu ustawiłem i postawić go po prostu jeszcze raz, ponieważ patyk nie chciał tego załapać w żaden, jakby nie było, w żaden inny sposób. I przypomniałem sobie od razu, że nie wspomniałem Wam też o jednej kwestii. Jak wejdziemy sobie w schematic placement, configure i damy sobie material list, możemy ją również wyświetlić sobie na HUDzie. Wtedy pokazuje nam w prawym rogu, czego dokładnie potrzebujemy. Może się to u mnie troszeczkę nakładać na ten lewe ustawienie, lewy dolny róg, ponieważ mam Minecrafta w oknie i trochę inaczej mi się to skaluje. Wybaczcie za to. Ale tak jak widzicie, pokazuje nam w pełni material list. Przytrzymując ML możemy sobie wejść również w material list. I tak, mamy postawiony Timberglen Refuge. Jest fajny, śmieszny domek, który znalazłem na schematikach na internecie. I pokażę Wam, że trzymając patyk, paste schematic in world, przytrzymujemy M, wciskamy O i on się nam buduje. I w tym momencie, jak sobie do niego wejdziemy, możemy sobie wszystko, co tu jest, posprawdzać, pochodzić, wejść do drzwi i wszystko, jak widzicie, jest. Klikając jeszcze raz schematic placement, placement off. Dziękuję. Nie mamy już schematu pokazanego, mamy cały domek, elegancko, wszystko jest. Z wszystkiego możemy skorzystać. Tak samo wyjdziemy i wszystko to jest. No i tak samo pokażę Wam kolejną strukturę, load schematic, create placement, przepraszam, szybciej mówię niż myślę. Wczytałem dokładnie to samo, pardon. Remove, starter house, create placement. O, tylko że tworzy nam to cały czas na wielkości, na której jest gracz i tu, jeśli się nie mylę, są cztery bloki w dół, więc teraz pokażę Wam, jak to można fajnie zrównać sobie po prostu z terenem. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu mamy bedrock. Schematic placement, configure, move to player. Lecimy sobie do góry. Wyrównało nam się w miarę z terenem, tak jak powinno. I tak jak mówiłem, różowe bloki są tymi blokami, które się nie zastąpią. Czerwone lub pomarańczowe to są bloki, które moglibyśmy zastąpić. Tak jak tutaj powinna być woda, jeśli to sobie rozbijemy, zniszczymy po prostu ten teren, który nam tu pokazuje na czerwono, bądź na pomarańczowo. A tu nawet był cobblestone. Ten bloki nam się po prostu zamienią i to się pojawi w tym miejscu woda. Tworzy nam się woda i tak jak pokazałem, Komenda, znaczy nie komenda, tylko skrót klawiszowy M plus O, trzymając patyk, mając zaznaczony ten schemat. <laughs> Nie doszedłem, przyznam szczerze, jak poprawić te schematy, żeby po usuniętym poprzednim schemacie nowy zmieścił się w patyk. Jeżeli będziecie wiedzieć i dojdziecie do tego sami, bądź bawiąc się, bądź znajdziecie na internecie, bardzo bym Was po prostu prosił o komentarz z tym, żeby mi to wspomnieć, powiedzieć, bo nie wiem, po prostu nie będę ukrywał, nie do końca wiem, jak to zrobić, żeby to tak działało. Poza tym, żeby ponownie postawić po prostu schemat i tyle. Też niszczę te bloki, które są tu na czerwono. Chcę Wam pokazać, jak to będzie po prostu działać i że to będzie ładnie działać i ładnie wyglądać przede wszystkim. Ale też pamiętajcie, żeby uważać, jak niszczycie te bloki, bo czasami <laughs> możecie tak wpaść, że nie wyjdziecie, bądź utkniecie w stworzonym przez was bloku. Wszystkich raczej też nie będę niszczył, zniszczę tylko takie w newralgicznym punkcie, że tak powiem. A reszta możecie zostawić, bądź jeśli macie swoje preferencje, to po prostu to wszystko poniszczyć, żeby to się zamieniło. I teraz jak mamy wyznaczony Starter House 2025, Converted Structure, też struktura, którą znalazłem na internecie. Przytrzymujemy N, wciskamy O i struktura nam się buduje. W tym momencie mamy zbudowaną całą strukturę, jak powinna wyglądać. Możemy sobie wejść, odznaczyć schemat placement i w tym momencie mamy cały piękny teren, wszystko ładnie stworzone, wszystko ładnie wyglądające. Nie tylko grać, budować, uczyć się budować, bo to też nie będę ukrywał, jak nawet jak dla mnie to pomaga troszkę, wydaje mi się, w nauce budowania. W Minecrafcie, jeśli ktoś nie potrafi, ja też nie będę ukrywał, ładnych rzeczy nie umiem budować, na przykład tak jak tutaj. Ale gdybym zaczął sobie to robić blok po bloku ze schematu, raczej może bym którymś razem sam już z pamięci takie coś ładnego wybudował. Teraz też pokażę Wam kolejny schemat. No, schematic, domek 23, jest to domek na naszym aktualnie znajdujący, domek aktualnie znajdujący się na naszym serwerze. On też został wzięty z innego schematu, tylko że był budowany od podstaw ręcznie przez jedną osobę z naszej grupy. Pokażę Wam, że to również zadziała. Wciskając M plus O, tworzy się cały dom. Wszystko elegancko, wszystkie bloki, woda tam, gdzie być powinna. Skrzynki tutaj tak samo, gdzie być powinny, nawet z nazwami tabliczek. Portal do Netheru, wszystko się po prostu przeniosło. Enchanting Infuser to jest akurat blok z modyfikacji, który również się przeniósł. Przeniosła się również moja kuchnia, że tak powiem, na serwerze. Bloki również się przeniosły z modyfikacji, dodatkowe półki nie przeniosły się tylko, widzę, tego co zauważyłem, bloki z Tym? Nie pamiętam. O, też bloki, w których można chować różne rzeczy. I to wszystko tworzy się bez problemu, mając game moda bądź bloki na survivalu. Pamiętajcie też, że jest to mod kliencki, więc na serwer nie ma najmniejszego wpływu. I ostatni schemat, który chciałbym Wam też pokazać, że zadziała bezproblemowo. Wiem, że troszeczkę przedłużam tym ten materiał, więc wybaczcie mi, ale po prostu uważam, że jest warte to pokazania. O, load schematic. Nie wczytało? Czemu? U. Dragon. A, unsupported or future schematic version 7. Ok, czyli tego Wam po prostu nie pokażę. Więc co, z mojej strony by było to wszystko na tyle. A teraz witam Was w kolejnej części poradnika, mianowicie pokażę Wam, jak zainstalować Litematica bądź Forgematica, z którego korzystałem wcześniej w wypadku tego, co pokazywałem Wam na filmie. Do tego będziemy potrzebować CurseForge'a bądź launchera, z którego korzystacie sami. Ja korzystam z CurseForge'a i tylko dlatego na tym przykładzie to pokażę. Nie będę rozbijał tego jakby poradnika instalacyjnego tych dwóch modyfikacji na kilka launcherów. Na chwilę obecną, tak jak powiedziałem, mam tylko launcher CurseForge'a. Na nim się skupimy. Przygotowałem sobie już dwa profile gry. I pierwszym jest Forgematica, drugim jest Litematica. Jak chodzi o Forgematicę, tworząc sobie już profil gry na wersję Minecrafta 1.20.1, instaluje nam się Forge 47.4.0, taki najbardziej na chwilę obecną stabilny i nie mamy tu absolutnie żadnego kontentu. Klikając sobie Add Content, pokazuje nam się pełna lista modyfikacji. Tutaj wpisujemy sobie Forgematica. Forgematica, wyskakuje nam Forgematica, możemy ją sobie od razu kliknąć Install, ona nam się sama instaluje. Jak już nam się zainstaluje, dodatkowo doinstalowuje nam się prof mod ma FGLib, on jest wymagany do tego, żeby Forgematica działała. Tylko nie mam pewności, czy on się aktualnie zainstalował w najnowszej wersji, która jest wspierana. Ale z tego, co widzę, to chyba tak zainstalował się w najnowszej wersji. I w momencie, jak już to zrobimy, odpalamy sobie grę, klikamy M, no i wszystko nam elegancko działa. Żeby wgrać sobie schemat, to też Wam za chwilkę pokażę. Przejdźmy teraz do wersji Litematica dla wersji Fabric, tak naprawdę dla Fabrika, on głównie na tym się opiera. I w tym momencie, jak wchodzimy sobie w profil Litematiki, w moim wypadku tak nazwany, mamy to na wersji Fabrika i wersja gry 1.21.1, Fabric 0.17.2. Klikamy sobie Add Content i tu wpisujemy sobie Litematica. No i pojawia nam się kilka opcji w tym momencie. Mamy Litematica Server Paster, to mnie kompletnie nie obchodzi, Was też. Klikamy sobie Litematica, pojawia nam się wersja, cały opis, wersję tu możemy sobie wybrać. Jest tak naprawdę tylko jedna wersja, więc wróćmy sobie, kliknijmy sobie Install i w tym momencie pobrała nam się Litematica razem z MaliLib, ale tego Nie wzorujcie się tym, ponieważ gra wam się nie uruchomi. Jest to starsza wersja niż jest wersja, jest to starsza wersja po prostu biblioteki dla Litematiki niż Litematica wymaga. Więc wróćmy sobie strzałeczką tutaj. Mamy tutaj Litematica Update Port i to instalujemy. To sobie instalujemy. To nam wtedy instaluje już razem z Malilib Update Portem dla najnowszej wersji. W tym momencie zwykłe Malibi możemy sobie usunąć i jak klikniemy sobie play, odpali nam po prostu rozgrywkę Minecrafta i działa to dokładnie na tej samej zasadzie, którą pokazałem Wam wcześniej. Nawet w tym momencie kliknę play, pobierze nam się gra, uruchomi nam się Minecraft. Z tego co widzę, odpala mi się na drugim pulpicie, więc przerzucę go za chwilkę na główny ekran. Dajcie mi chwilę, niech to się tylko uruchomi. Ok, tak więc jestem, jak widzicie, nowy świat już nam się stworzył, gra się uruchomiła. Wciskając sobie M, pojawia nam się okno Litematiki, Schemat Placement, również mamy Area Editor, wszystko działa tak samo jak pokazałem Wam przy Litematice na Forge'u, z tym, że teraz powinien nam się <laughs> chyba nawet wczytać Dragon NP. Tak, Dragon NP nam się wczytał, wcześniej nam się nie chciał wczytać, bo nie wiem, po prostu nie chciało działać. I mamy taką oto wielką statuę smoka, jednocześnie służącą nam za teleport do Netheru. Taka fajna ciekawostka. I też rozgryzłem sobie jedną rzecz, o której nie wspomniałem Wam pierwotnie w materiale. Przytrzymując sobie M i Page Up zmienia nam set layer mode'a i możemy sobie w tym momencie dzięki temu powinno działać wciskając Page Up, Page Down, ale chyba z tego co widzę nie działa jak powinno u mnie. Bądź chyba musimy przytrzymywać sobie M. Nie, chwila. Single layer. No poklikam tak chwilę i zobaczymy, czy to coś da. Nie, widzę, że nie działa. Działa? Działa, odejmuje nam bloki od góry, jak możecie zobaczyć. I tak samo zjeżdżamy sobie w dół i możemy sobie fragment po fragmencie budować. Litematica i Schematica mają jeszcze, i Forgematica, przepraszam, mają jeszcze to fajne do siebie, że możemy sobie też w ustawieniach Configuration Menu, a tu oczywiście nie będę miał przypisanego hotkeya do Operation Execute, znaczy Execute Operation, ale w Generatiku jest to chyba, mamy możliwość, Boże, żeby bloki kłaść. Czyli jeżeli mamy bloki w ręku, możemy je, nie musimy ich stawiać ręcznie budować, tylko możemy sobie to ułatwić, włączając jedną opcję. Chciałem wam powiedzieć, która to jest opcja, zapomniałem, więc napiszę ją po prostu w opisie filmu, będzie podana. Dzięki temu możemy sobie wtedy blok po bloku wszystko stawiać. Ja teraz też dodam sobie, pozwolę na szybko execute operation sobie ustawić. M plus O. Zamykamy.
Nie mam patyka. <laughs> Ale to chwila, już to naprawiamy, bo chcę wam pokazać, że to działa w ten sposób. I tu znajdujemy sobie Schematic in World, klikamy MO, no i od razu buduje nam akurat całość, jak chodzi o to, a możemy sobie ręcznie fragment po fragmencie, tak jak wam pokazałem. Tak więc przejdźmy sobie teraz do wersji dla Forge'a. Pokażę wam, że to działa na tej samej zasadzie, tak samo i nic się tutaj kompletnie nie zmienia. Ok, tak więc jak już mamy naszego CurseForge'a, wracamy sobie do Forgematiki. Mamy Forgematicę, to się odpala grę tak samo i to po prostu działa. A jeżeli chodzi o schematy i możliwość ich wgrania, mamy na to tak naprawdę dwie opcje. Ja Wam pokażę tą najszybszą. Klikamy sobie na swój profil, czy to w zależności od tego, czy korzystacie z wersji dla Fabrica i macie Litematicę, czy dla Forge'a mając Forgematicę. Rozwijamy sobie tutaj te trzy kropki listy, Open Folder, otwiera nam się folder, mi się otworzył na drugim pulpicie. W tym wypadku Forgematiki nie odpalałem, więc nie mam tu nic wypakowane, ale tworzy nam się tu w instancjach z CurseForge'a. Ja tych instancji mam od groma, jak możecie zobaczyć. Wchodzimy sobie w Litematicę i tworzy nam się tutaj folder Schematics. I tu mamy dwa schematy już wklejone. Ja je sobie skopiuję i pokażę Wam, jak to zadziała na Forge'u, odpalając oczywiście grę, więc widzimy się już za chwilkę, jak tylko mi się to wszystko ogarnie. Ok, tak więc jestem z powrotem i już mogę Wam pokazać. Wytworzył mi się cały schemat Minecrafta, zainstalowałem Forgematicę, w sensie pobrałem grę, Schematics się rozpakował, mamy folder Schematics w głównym folderze instancji modyfikacji, czyli tak jak pokazywałem, trzy kropki, open folder, otwiera nam folder, mamy całość Minecrafta, Schematics, tu wklejamy schematy, pamiętajcie, żeby miały dopiskę schem, bo jak zauważyłem, Litematic zadziała, ale on jest głównie stworzony dla wersji Forge'a i on zadziała tylko na Litematice, takie mam osobiście wrażenia, więc pamiętajcie o rozszerzeniu schem. Jak już to wgramy, wracamy sobie do naszego Minecrafta i tak naprawdę wciskamy M, Load Schematics, Dragon. Dragona nam nie czyta, ponieważ wymaga wersji siódmej. No to Timberglane'a sobie wczytajmy, on się elegancko zaczytał. Proszę bardzo, mamy tą chatkę. Bierzemy sobie patyk, stick, stick i tak. Wchodzimy sobie jeszcze w configuration menu, hotkey, execute, execute operation, w moim wypadku M plus O. I tutaj to samo, trzymając M, page up, page'em, oczywiście to teraz inaczej do mnie zadziała, nie tak jakbym chciał. O, all below, też nie zadziała, bo po co? All above. Nie wiem, coś nie chce to do końca u mnie zadziałać z tego, co widzę. Single layer też nie działa do końca, jak powinien. Widzieliście zresztą, na Litematice zadziałało, udało mi się to ustawić, tutaj nie chcę. Nie rozumiem do końca dlaczego. Może po prostu będę odejmował i zaraz zobaczymy.
Move max layer to minus 13. Nie, nie działa. Nie rozumiem. Przyznam szczerze, po prostu nie rozumiem. Może u Was to zadziała, u mnie to jak widzicie nie chce zadziałać, ale bierzemy sobie Schematic in World, M plus O, tworzy nam operację i mamy cały domek zrobiony. I to by było w sumie na tyle, jak chodzi o instalację tych modyfikacji, instalację schematów, zresztą wgrywanie schematów. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye!